Szanowni Państwo, kolejne tygodnie pracy parlamentarnej za mną. W czasie, gdy Donald Tusk uciekł z Polski na intratne stanowisko w Unii Europejskiej, zostawiając za sobą zgliszcza polskiej gospodarki i własną partię stojącą nad przepaścią, a nowym premierem mojej ojczyzny została kobieta bez wyrazu, której programem politycznym jest chowanie się w domu, ja miałem okazję uczestniczyć w kilku przesłuchaniach kandydatów na nowych komisarzy. Oczywiście wszyscy tu zdają sobie sprawę, że przesłuchania są tylko iluzją, czystą formalnością, bo prawdziwe decyzje zapadły gdzie indziej i dużo wcześniej. Na razie wydaje się, że nawet tak słabi merytorycznie kandydaci jak pani Bieńkowska nie będą mieli kłopotów z nominacją. Może mieć go tylko jeden kandydat, Tibor Navracsics, który mimo znajomości tematu i niezłej angielszczyzny ma niewybaczalny tutaj grzech. Został nominowany przez premiera Orbana. Przesłuchania kandydatów na komisarzy to zajęcie dla wyjątkowo wytrzymałych. Kilka godzin niezwykle wytężonego wysiłku, aby w powodzi pytań, odpowiedzi, deklaracji i oświadczeń nie powiedzieć nic sensownego. Z nową Komisją Europejską nie wiążę niestety żadnych nadziei. Wiążę je za to z wami, moi drodzy. Przyjaciele, serdecznie was zapraszam do udziału w Marszu Wolności i Suwerenności. Jak co roku spotykamy się w sobotę, czyli jedenastego października o godzinie jedenastej na Placu Trzech Krzyży w Warszawie. Będziemy świętować rocznicę ogłoszenia niepodległości państwa polskiego. Będziemy świętować nasz patriotyzm i dumę z bycia Polakami. Bądź tam ze swoją rodziną, znajomymi i przyjaciółmi. Zaprośmy sąsiadów i kolegów. Spotykamy się jedenastego października o godzinie jedenastej w Warszawie na Placu Trzech Krzyży.